Jesieni są, no ale warunki są zawsze dla obydwu zespołów takie same. Panowie, końcówka sezonu, zostały dwa mecze. U nas mamy dzisiaj ostatnie spotkanie i trzeba wszystko zrobić, żeby się dobrze zaprezentować. Nie wiem, czy ludzi za dużo będzie. Myślę, że nie, bo to pogoda na pewno odstraszy, ale trzeba wszystko zrobić, żeby podtrzymać dobrą yy, pasę i wygrać dzisiejsze spotkanie. Przeciwnikiem Józefka, też wam zespół yy, doskonale znany. Jest to zespół z tej raczej dolnej części. Janek, przed nimi yy, Drapek i yy, Zalar, boki Heniu, Orzech, Orzech, Heniu, na dziesiątce Mzyku i dziewiątka wysunięty yy, ogień. Tak panowie, rozpoczynamy dzisiejsze yy, spotkanie. Yy, kilka uwag, to co zawsze, żeby przypomnieć, bo tak jak powiedziałem, ten umysł piłkarza jest ulotny, jednym uchem wlatuje, drugim wylatuje, trzeba cały czas wałkować, przypominać o tych pewnych rzeczach. Panowie, jeśli chodzi o defensywę, to tu się yy, nic nie zmienia. W obronie średniej, wysokiej cały czas podchodzić, wywierać presję na przeciwniku, panowie, żeby nie pozwolić swobodnie tym stoperom yy, rozprowadzać akcji, wprowadzać, grać długich piłek, bo z tego, co tam z Mateuszem rozmawiałem, gdzieś tam jakieś mecze oglądaliśmy, panowie, to oni często szukają grania yy, długim podaniem na napastnika, to tym bardziej ci, co tu z przodu grają, dziewiątka, siedem, jedenaście, panowie, czy w każdej formacji, czy z boku.
Zaraz, co ty się tak pompujesz, co?
No. Na meczu za mało biegam, wiesz?
Aha. Tu nadrabiasz?
Ja.
Potem się od niego odbijają wszyscy.
Nie, próbuję Drapka dogonić. Drapek mi powiedział, przed meczem musisz pompować.
Mm. Też bier przykład z Drapka, ja?
Ja. Jeszcze musimy sprzedać te jego specyfiki.
Ale to w kapciach to będę w kapciach te. Kurwa, tak się stresowałem te.
Dobry, co to dzisiaj nie gramy w pierwszym?
Dzisiaj nie, ale spokojnie. Wyjdę może w połowie i będzie dobrze. A jak nie, to najważniejsze zwycięstwo, nie?
No oczywiście. Prezes widzę osoba wiele talentów, co?
No tak to wyszło dzisiaj niestety. To nie jak, jak nie ja. Do końca, Oli, jak nie masz sił, to dawaj do zmiany.
A jak nastawienie trenera przed meczem dzisiejszym?
Pozytywnie, tak jak zawsze. U siebie gramy, to liczymy tu na komplet punktów.
Potem przyszły tydzień już Grunwald.
Tak jest, ostatnia kolejka. Derby kolejne, bo tu w tej lidze kilka tych derbów jest turuckich, ale najpierw się skupiamy na dzisiejszym meczu, a potem dopiero będziemy myśleć o następnym.
To powodzenia.
Dziękuję. Szukać tych piłek, nie? Dawaj, dawaj, tak, tak.
Panowie, dalej na tym rozpędzie, co jesteśmy. Dalej się nie zatrzymujemy. Jeden za drugiego zapierdala, pracuje. dziewięćdziesiąt minut roboty i trzy punkty zostają. Panowie, jeszcze jedna rzecz. Ci boczni szczególnie zwracać uwagę, będę uciekał do boku. Bardziej przy tych zagraniach do mnie, nie w światło bramki.
Nie w światło bramki, tak jest.
Dzisiaj i to, i to zetnijcie, żeby nie, żeby nie zagrać mi do środka, jak ja będę z boku, nie?
Nie dawać, tak jest. Będzie róg, to trudno, nie? Ale...
Tak, tak. Dobra, panowie, jedziemy. Od początku walczymy. Kto wygra mecz?
Dawaj, dawaj!
Piłką, Janek! Kurwa mać, mówię, że to nie jest ta jego pozycja. Janek na środku. Kurwa. Uważaj, uważaj na biegającego, brawo! Kurwa, Krzysiu! Będę ci tak długo zacował, jak w mecz nie wejdziesz.
Myślę, że nie popierdolę, nie możemy
Nie możemy
Tylko uczulam na te kontry, panowie. Przeciąć faulem, jak nie będziemy doskakiwać, to sobie będą grać, bo techniczni są i... Jasne? czterdzieści pięć minut, panowie, odpowiedzialnie. Jak nie ma z jednej strony możliwości, przegrajmy na drugą, tylko to trzeba szybko grać. I komunikacja, komunikacja. Jak nie ma Kevin, przygotujmy sobie tą piłkę. Ustawiona i to jest sygnał raz, dwa do bocznych, rozganiamy i jest wszystko. Ok?
Nie łap, nie łap, nie łap, nie łap! Nie łap, nie łap! Kurwa!
Tego się... Tylko się pokazać, nie?
Oczy kurwa i zapas.
Dzięki wielkie.
Powiem ci kurwa. Ręką zagrał, a ja tego puściłem korzyść, bo oni szli, wiesz, ale nie było faulu na waszym.
Nie, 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 tu nie było faulu.
On, on, on dźwignął rękę, a ja, a ja poszedłem z korzyścią, bo Józefka poszła z korzyścią.
To wasz, wasz wziął ręką piłę.
No, a on się sam przewrócił tak, wiesz?
Tu, tu
Ty bardziej, no.
Tam dzisiaj...
No, Zalar, no!
Się nie Dawaj, ogień, taki!
Nie, zagrał prosto. Najgorszy mecz, kurwa.
Nie, to dobrze, że to jest nagrane, Zalar. Weź ten materiał.
Ale ja się, ja się stresował tą kamerą, dlatego.
Właśnie piłki nie stracił.
Ale...
Urania! Urania! Urania, Urania, Urania! Lolo! Lolo! Lolo!
Zalar, ma ci to wytnie? Jak znajdziesz ta jedna akcja jakaś wali mnie straci, to, to przynieś cały mecz.
Ja zrobię, ja zrobię kompilacja, no może trener.
O, Jezus Maria.
Ej,